Piąta runda Volkswagen Castrol Cup rozgrywana była nieopodal Bratysławy, na najnowocześniejszym i najdłuższym torze widniejącym w kalendarzu pucharu.
Przed nami piąta runda Volkswagen Castrol Cup. Jak słyszycie, przygotowania idą pełną parą. Wszyscy mają już podokręcane śrubki, więc ja się za chwilę ogarnę po to, żeby dać z siebie wszystko na Slovakia Ring. Ale najważniejsze to mieć godną fryzurę.
Zapowiada się emocjonujący weekend, ponieważ spadł deszcz na godzinę przed kwalifikacjami. Może się okazać, że będą to kwalifikacje po mokrym torze, więc będzie to na pewno emocjonujący weekend.
Ulewny deszcz na niemal 6-kilometrowej pętli Slovakian Ringu. Tak wyglądały sobotnie kwalifikacje do dwóch niedzielnych wyścigów. Najlepiej w trudnych warunkach radzili sobie Robertas Kupčikas, Jeffrey Krieger i Maciej Steinhoff, który wywalczył pole position do pierwszego wyścigu.
Jestem mega szczęśliwy. W końcu się udało wygrać kwalifikacje, pole position do jutrzejszego wyścigu. Okrążenie było czyste, bez większych błędów, a przede wszystkim było mokro na torze. Ja lubię jeździć w deszczu, lubię w ciężkich warunkach i pokazałem to po raz kolejny dzisiaj, więc jestem bardzo szczęśliwy.
Oto kolejność na polach startowych wyścigu numer 1. Nazajutrz okazało się, że zawodnikom w pierwszym wyścigu przyszło walczyć na suchym torze. To zupełnie inna rywalizacja, ale dla znakomitych kierowców biorących udział w Volkswagen Castrol Cup nie ma znaczenia, czy ścigają się po suchej, czy mokrej nawierzchni. Już pierwszy zakręt wyścigu pokazał, że emocje będą ogromne. Jakub Litwin popełnił w nim błąd i szybko stracił wywalczoną w kwalifikacjach wysoką pozycję. Na czele znajdował się Maciej Steinhoff, numer 9, za nim kolejno Robertas Kupčikas, trójka, Paweł Krężelok, 23 i Jeffrey Krieger, 19. Jednak na szerokim i szybkim torze okazji do wyprzedzania było co niemiara. Niezwykle istotne wydawało się rozważne korzystanie z systemu push to pass. Za prowadzącym Steinhoffem toczyła się fantastyczna walka, do której włączył się kolejny Litwin Jonas Gelzinis, numer 8. Jego Golf GTI po odważnej szarży znalazł się na drugiej pozycji. Niemal natychmiast kontratak przeprowadził najbardziej waleczny kierowca pucharu, Krieger, i to zawodnik z RPA zajął miejsce za plecami lidera.
Gelzinis chciał udowodnić, że jest równie waleczny i niebawem zabrał drugie miejsce Kriegerowi. Do przodu zaczął przebijać się Jan Kisiel, numer 2, który zepchnął na piąte miejsce lidera Pucharu Kupczikasa. W dalszej stawce emocji nie brakowało, tym razem negatywnych. Błąd popełnił bowiem Dylan Pereira. Luksemburczykowi udało się wydostać z pułapki żwirowej i powrócił na tor. Oczywiście o dobrym miejscu mógł już zapomnieć. W czołówce kolejne przetasowania. Kisiel wspiął się na trzecie miejsce, w czym próbował mu przeszkodzić Krieger. W drugiej części stawki zbyt późno zahamował Jerzy Dudek, który swój manewr zakończył na aucie Jakuba Litwina. Litwin nie ukończył wyścigu, a do tego doznał urazu pleców i musiał odwiedzić centrum medyczne, skąd został przetransportowany na badania do szpitala. Ostatnie okrążenie było wyjątkowo interesujące. W czołówce pojawił się Czech Alesz Iraszek numer 22. Udanym atakiem na pozycję Steinhoffa popisał się Kupczykas i on prowadził w wyścigu. Krakowianin tracił zresztą kolejne pozycje, bowiem jadąc na pierwszym miejscu musiał częściej niż pozostali korzystać z systemu push to pass, a w końcówce wyścigu nie mógł już z niego korzystać. Prócz Kupczykasa wyprzedziło go jeszcze czterech konkurentów. W walce o trzecie miejsce starli się Kisiel i Iraszek. Zwycięsko z tego pojedynku wyszedł Polak, ale sędziowie uznali, że zachował się nieprzepisowo, wypychając rywala poza tor i Kisiel otrzymał karę czasową, przez którą stracił trzecią pozycję. Zwycięzcą tego niezwykle emocjonującego wyścigu został jadący najmądrzej taktycznie Kupczykas. Drugie miejsce zajął Krieger, a trzecie młody Polak Paweł Krężelok. Oto wyniki wyścigu numer 1.
My tactic was to save tires, to save push to passes, and to drive how much fast, how much I can. But I saw that I losing positions every lap, every straight, because everybody was using push to passes. So I tried to not push and to stay in good position. So after some time, when everybody used a lot of push to passes, I was using mine, and everything happened like I wanted, and I'm very happy.
Yeah, it was a good race. I didn't get the best start off the line, but all of my competitors used the push to pass in the beginning. So I also had to use it to try counter the attacks. But I'm very happy with the result. It was a very intense race, probably one of my most favorite out of the whole season. So I'm looking forward to the second race, see what we can do.
Udało się zyskać trzecie miejsce dzięki karze dla Janka Kiśla. Wiadomo, dla niego jest to rozgoryczenie i smutek, dla mnie to jest szczęście, ponieważ skoczyłem na pudło. Wiadomo, walki było tyle, chyba jeden z najlepszych wyścigów w sezonie.
Prowadziłem do ostatniego okrążenia. Miałem taktykę, żeby troszkę odjechać, ale dzisiejsze warunki wiatrowe zwłaszcza nie pozwalały na to i bardzo szybko konkurenci się w tunelu łapali i byli dużo szybsi. Przez to zabrakło mi jednego push to passa na sam koniec, no i ten push to pass. No i gdyby był jeden więcej push to pass, to prawdopodobnie byłoby utrzymane jak nie pierwsze, to na pewno podium.
A tak wyglądały pozycje startowe do drugiego wyścigu. Kilkadziesiąt minut przed rozpoczęciem drugiego wyścigu nad torem przeszedł obfity deszcz, ale asfalt zaczął szybko przesychać i do końca nie było wiadomo, na jakich oponach się ścigać. Po przejechaniu próbnego okrążenia sędziowie podjęli decyzję, że można startować na slikach. Mechanicy Volkswagen Racing Polska błyskawicznie zmienili ogumienie i można było rozpocząć rywalizację. 22 pucharowe golfy, tym razem zgodnie z regulaminem, ruszały ze startu lotnego. W najlepszej sytuacji znajdowali się kierowcy z czołowych pól startowych, a więc Kupčikas, Krieger i Steinhoff. I taka też była kolejność na początku wyścigu. Jednak porządek na torze zmienił się bardzo szybko, bowiem Krieger skutecznie zaatakował Kupčikasa, a równie udany manewr wykonał Krężelok, dystansując Steinhoffa. Radość Kriegera z prowadzenia trwała chwilę, bo Kupčikas skutecznie skontrował. Zresztą pojedynek reprezentanta Republiki Południowej Afryki z Litwinem był ozdobą całego wyścigu. Pasjonujący pojedynek czołowej dwójki sprawił, że zostali dogonieni przez Krężeloka i Steinhoffa, którzy również mieli ochotę na zwycięstwo w wyścigu. Do przodu zaczął przebijać się Kisiel, który po zakończonym powodzeniem ataku na Jakuba Litwina plasował się już na piątym miejscu. Litwina wyprzedził także po chwili Markus Fluch.
Krieger po raz enty w tym wyścigu postanowił dobrać się do skóry Kupcikasowi, ale znów lepszy był kierowca z Litwy. Tymczasem udany atak przeprowadził Steinhoff i to on jechał trzeci. Jego radość nie trwała jednak długo. Krężelok skontrował i podobnie jak w poznańskim wyścigu doszło do kontaktu między obydwoma kierowcami. Obaj stracili doskonałe pozycje, a Steinhoff w rezultacie kolizji musiał wycofać się z wyścigu. Tymczasem Krieger, można by rzec do znudzenia, próbował wyprzedzić Kupcikasa i znów bez powodzenia. Po scyzji Steinhoffa i Krężeloka na trzeciej pozycji znajdował się Kisiel, który w błyskawicznym tempie zbliżał się do przewodzącej dwójki. Krieger w końcu dopiął swego i pokonał Kupcikasa. Kisiel natomiast postanowił udowodnić prawdziwość starego przysłowia. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Na początek zdystansował Kupcikasa i natychmiast zabrał się do wyprzedzania Kriegera. Pierwszy atak reprezentant RPA odparł. Ofensywa Kisiela trwała jednak dalej, w czym pomogła mu większa ilość dostępnych użyć systemu push to pass. Dodatkowo Krieger, używając slangu wyścigowego, nie zamknął drzwi, czyli zostawił miejsce po wewnętrznej zakrętu i Kisiel bezlitośnie to wykorzystał. Za nimi nieco po trawie, ale skutecznie zaatakował czwartą pozycję, zajmowaną przez Flucha, Dylan Pereira. Dopiero 10. wyścig sezonu po raz pierwszy padł łupem Polaka. Wygrał go Kisiel, który linię mety minął przed zawodnikiem z RPA Jeffreyem Kriegerem i Litwinem Robertasem Kupcikasem. Radość zwycięzcy ogromna. A oto komplet wyników wyścigu numer 2.
Czekałem, czekałem na błędy czołówki pierwszych dwóch zawodników. Niestety jest tak wysoki poziom, że nie było tych błędów. Panowie z przodu strasznie się cieli i używali bardzo dużo tego systemu push to pass. Wystrzelali się, mówiąc potocznie, a ja zachowałem kilka, więc gdy oni mieli 0, to ja sobie Dawałem zastrzyki 50 koni na 10 sekund i w takim to sposób wygrałem.
Yes, very happy indeed. Good points for the championship. And we put an end to Robertus' winning streak. But yeah, we're looking forward to the next round. Hopefully we can have another good fight. But the way things are looking now, we're going to have to start pushing for the championship. But it might be a bit difficult, but we'll certainly give it all our all.
This racing weekend was very good for me, first and third place, <clears throat> 2 times podium, a lot of points. So I'm still the leader of the championship, and I'm very happy for it.
Der Platz ist jetzt mein bester Erfolg. Das Beste war bis jetzt 9. Und ja, ich bin ja zufrieden mit vierten Platz. Ja.
A to ranking po 5 rundach. Na czele nadal Kupčikas przed Kriegerem i Fluchem, do którego mocno zbliżył się Jan Kisiel. Kolejne emocje Volkswagen Castrol Cup w połowie września na torze w Brnie.